Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje. Kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Gdy któregoś z was syn prosi o chleb, czy jest taki, który poda mu kamień? Albo gdy prosi o rybę, czy poda mu węża? Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, to o ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre tym, którzy go proszą. Wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie. Albowiem to jest istota prawa i proroków. Oto słowo Pańskie. Kochani, jako ludzie wierzący doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, jak bardzo ważna w naszym życiu jest modlitwa. Że nie jest ona jakimś dodatkiem do niego, ale wręcz przeciwnie. To modlitwa stanowi o jakości naszego życia. Modlitwa sprawia, że nasze życie staje się coraz bardziej zakorzenione w Bogu. I przez całe nasze życie uczymy się tego, by modlitwa stawała się stopniowo dla nas czymś naturalnym, prostym, niezbędnym, czymś takim jak oddech. Jeśli zaniedbujemy w naszym życiu modlitwę lub jest ona byle jaka, wtedy także i to nasze życie duchowe jest takie bardzo powierzchowne, pozbawione jakości i byle jakie. To, w jaki sposób się modlimy, właśnie przekłada się na to, jakimi ludźmi jesteśmy, jakimi jesteśmy chrześcijanami. Czym więc jest modlitwa? Święta Tereska od Dzieciątka Jezus mawiała, że modlitwa jest to wzniesienie serca, proste spojrzenie ku niebu. To okrzyk wdzięczności i miłości, zarówno w cierpieniu, jak i radości. Piękne słowa świętej Tereski od Dzieciątka Jezus. Właściwie modlitwa to dialog, to nasza rozmowa z Panem Bogiem. Tak najkrócej można by streścić jej istotę. Dlatego modlitwa powinna przenikać różne sfery naszego życia i powinna towarzyszyć nam nieustannie. Modlimy się wtedy, kiedy jesteśmy radośni, szczęśliwi, ale modlimy się również wtedy, kiedy jest nam trudno, kiedy dzieje się w naszym życiu coś niedobrego.
Modlimy się za innych, modlimy się za siebie, składamy Bogu na modlitwę nasze dziękczynienie, uwielbiamy Go za wszelkie otrzymane łaski, ale również przedstawiamy Mu nasze ufne i pokorne prośby. Sam Chrystus w dzisiejszej Ewangelii polecił swoim uczniom, aby nie bali się prosić. Jezus mówi: proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje. Kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Właśnie, kochani, pokora i ufność jest tym, co powinno charakteryzować naszą modlitwę. Apostoł Paweł poleca, by modlić się nieustannie. Jak jednak tego dokonać? Co zrobić, by nasza modlitwa była tą modlitwą nieustanną? Z pomocą przychodzi nam katechizm Kościoła katolickiego, który wskazuje nam, iż tradycja Kościoła proponuje wiernym pewien rytm modlitwy, mający podtrzymywać modlitwę nieustanną. Niektóre z nich są codzienne. Modlitwa poranna i wieczorna, przed jedzeniem i po jedzeniu, liturgia godzin. Niedziela skupiona wokół Eucharystii jest uświęcona przede wszystkim przez modlitwę. Cykl roku liturgicznego i jego wielkie święta są podstawowym rytmem życia modlitewnego chrześcijan. Zobaczmy, kochani, że oprócz modlitwy tej zanoszonej przez Kościół, tej modlitwy publicznej, każdy z nas, czyli każdy wierzący, ma praktykować również modlitwę osobistą, tą indywidualną. I dla jednych będzie to modlitwa różańcowa, dla kogoś innego będzie to może lektura Pisma Świętego, dla kogoś jeszcze innego może koronka do Bożego Miłosierdzia albo nabożeństwo Drogi Krzyżowej. Dróg modlitwy jest wiele. Ważne, by odnaleźć tą własną, która pozwoli nam budować trwałą i mocną relację i więź z Panem Bogiem. Jak więc mamy się modlić? Zarówno Pismo Święte, jak i wielowiekowa tradycja Kościoła zawiera przykłady osób, można powiedzieć, herosów, którzy byli ludźmi właśnie głębokiej modlitwy, od których promieniował niezwykły spokój ducha, radość, świętość. I modlitwa przenikała każdą chwilę ich życia. To tylko pokazuje nam współczesnym, jak wielką wartość posiada modlitwa i jak bardzo trzeba się nam o nią troszczyć.
Bardzo często modlitwa jest też polem walki, zmagania się z własnym lenistwem. Wspomniany przeze mnie wcześniej katechizm Kościoła katolickiego zwraca naszą uwagę, że modlitwa zakłada pewien wysiłek. Wielcy ludzie modlitwy Starego Przymierza przed Chrystusem, jak również Matka Boża i święci wraz z Chrystusem pouczają nas, że modlitwa jest walką. I dalej kontynuuje katechizm, walką przeciw komu? Przeciwko nam samym i przeciw podstępom kusiciela, który robi wszystko, by odwrócić człowieka od modlitwy, od zjednoczenia z Bogiem. Modlimy się tak, jak żyjemy, ponieważ tak żyjemy, jak się modlimy. Jeśli nie chcemy stale postępować według ducha Chrystusa, nie możemy także stale modlić się w Jego imię. Duchowa walka nowego życia chrześcijanina jest nieodłączna od walki modlitwy. Te słowa zaczerpnięte z katechizmu bardzo dobrze, kochani, pokazują nam, jak w tym całym zgiełku współczesnego świata niezwykle trudno jest wyciszyć własne serce, aby przygotować je do modlitwy. Naszej modlitwie pewnie często towarzyszą różne rozproszenia. Może wypowiadanie modlitw, słów modlitwy bez uwagi, często pospiesznie. Nieraz mówimy, że klepiemy pacierz. Może warto zapytać siebie, czy w taki sam sposób zachowujemy się, gdy rozmawiamy z kimś bliskim. To znaczy, gdy rozmawiamy z kimś, to czy nie słuchamy tego drugiego, gdy ten ktoś chce nam powiedzieć coś ważnego? Czy odpowiadamy półsłówkami, pospiesznie, bez uwagi? W modlitwie stajemy przecież przed Bogiem. Stąd nasza modlitwa powinna być pełna pokory i skupienia. W tym czasie Wielkiego Postu Kościół poleca nam, czyli swoim dzieciom, praktykowanie postu, jałmużny i modlitwy. Niech ten czas dany nam ku naszemu nawróceniu będzie wykorzystany przez nas jak najowocniej. Wyciszmy więc nasze serca, poświęćmy więcej czasu na modlitwę, aby ona prawdziwie przemieniała nasze życie i otwierała nas na przychodzącego Boga. Amen.